Witajcie kochani, chwała Panu Jezusowi Chrystusowi, witajcie na kanale KaznodziejaTV. To jest pierwszy odcinek z serii o bohaterach wiary i o wydarzeniach biblijnych. Dzisiaj opowiem wam, kim był Adam i kim była Ewa. Byli to pierwsi ludzie stworzeni przez Boga, ale to chyba wiecie. Nie wiadomo dokładnie, ile żyła Ewa. Biblia nam jedynie podaje wiek Adama, ile on żył. Łącznie żył dziewięćset trzydzieści lat, a miał sto trzydzieści lat, kiedy urodził mu się Set, jego trzeci syn. Gdyż z, Ada, z Ewą mieli wcześniej dwoje synów, Kaina i Abla. Kain zabił Abla i w zamian za Abla Bóg dał im y, syna Seta, od którego wywodziła się linia sprawiedliwych, czyli linia Henocha i Noego. Od Kaina wywodziła się linia niesprawiedliwych, czyli między innymi linia Tubal-Kaina, no i jego krewnych, którzy są wymienieni pod koniec Księgi Rodzaju. Oczywiście to nie jest tak, że Adam i Ewa mieli tylko troje dzieci, w tym troje synów, bo zaraz by ktoś mógł zarzucić, a skąd reszta ludzkości się wzięła. Gdyż Biblia wspomina, że, że mieli bardzo wielu synów i bardzo wiele córek. No i kiedy Kain został wypędzony po zabiciu Abla, to spokojnie mógł spotkać innych ludzi, tak jak to wspomina Pismo Święte, gdyż bał się napotkać innych ludzi, Kain, ponieważ w tamtych czasach przed potopem ludzie żyli bardzo długo, po dziewięćset lat, i wtedy już powstawały różne szczepy, różne klany, różne plemiona i tak dalej, nie? No więc to tyle odnośnie potomstwa Adama i Ewy. A teraz, a teraz trochę o, o nich samych. Dlaczego poruszam tutaj Adama w tym pierwszym odcinku? Ktoś mógłby powiedzieć, że Adam nie był jakimś wzorem cnót, nie był też jakimś specjalnym bohaterem wiary. No i ja się z tym zgodzę. Ale trzeba wziąć pod uwagę, że jednak jeżeli o ludzi chodzi, no to to był pierwszy stworzony człowiek przez Boga.
Na obraz Boga stworzony, więc w pewien sposób no, należałoby o nim wspomnieć. A poza tym zarówno Adam, jak i Ewa jako pierwsi otrzymali obietnicę tego, że przyjdzie Mesjasz, potomek niewiasty, który zgniecie głowę wężowi i mało tego, czyli diabłu po prostu zgniecie głowę, zwycięży diabła i mało tego, jest nawet zapowiedziane, jaką śmiercią Mesjasz umrze. Czyli że diabeł zmiażdży mu piętę. Czyli to jest po prostu nawiązanie do śmierci krzyżowej, w której yy, przebijało się pięty skazańców gwoździem. A teraz jeszcze taka ciekawostka. No bo często Adama i Ewę przedstawia się na obrazach czy różnych wyobrażeniach, na rysunkach, jako po prostu y, ludzi białych. No i no jest taka popularna teoria, że, że rasy ludzkie, w cudzysłowie, bo Bóg nie jest rasistą, wzięły się od trzech synów Noego. Sema, Chama i Jafeta. No i że od Jafeta byli Europejczycy, od Chama Afrykanie, a od Sema Azjaci. No czy to jest trafne, czy to nie jest trafne, ciężko mi to ocenić. Aczkolwiek, no skądś te kolory skóry musiały się wziąć, te różnice w pigmencie. No a że ewolucję wykluczamy, chociaż akurat ewolucja powiedzmy wewnątrzgatunkowa no jest faktem, ale to nie oznacza, że jeden gatunek przechodzi w drugi gatunek, tylko że gatunek jakby dostosowuje się do warunków panujących w danej części planety. Na przykład ptak jednego gatunku, powiedzmy, gdzieś będzie miał trochę większy dziób, gdzieś będzie miał trochę mniejszy dziób, gdzieś będzie miał trochę większe pazury, trochę mniejsze szpony. No, tro, trochę może będzie miał inne ubarwienie ten ptak, ale to będzie dalej i ten sam gatunek ptaka.
To samo dotyczy ssaków, owadów i tak dalej. I tak samo jest z człowiekiem. Stąd na przykład u jednych ludzi mamy skośne oczy, u innych na przykład same włosy o barwie czarnej i tak dalej, nie? Ale yy, nie jest możliwe to, żeby na przykład żaba przekształciła się po, po iluś tam latach nagle w rybę, albo odwrotnie. No nie ma czegoś takiego, nikt nigdy czegoś takiego nie zaobserwował. Nie jest to nigdzie opisane, nawet w najstarszych yy, ze starożytności pochodzących pracach naukowych. I to tak przy okazji ewolucji. Ale no, warto zwrócić uwagę na to, że yy, różnorodność kolorów skóry u ludzi mogła się zacząć już w ogrodzie Eden. Ciekawostką jest to, z czego Bóg stworzył zarówno Adama, jak i Ewę. Bóg Adama stworzył z prochu ziemi, a jak wiemy, kolor prochu ziemi jest czarny, ciemny, brunatny. Ewa zaś powstała z żebra Adamowego, a każde żebro u każdego człowieka ma kolor biały. Czy możliwe jest zatem, że już pierwsi ludzie byli kolorowi, że Adam był ciemnoskóry, a Ewa była biała? Tego nie wiem, ale to jest całkiem możliwe. I z tej pary, jeżeli oni mieli bardzo wiele dzieci, bardzo wielu synów i bardzo wiele córek, jeżeli ta teza jest słuszna, że, że Adam był ciemnoskóry, a Ewa była jasnoskóra, to mamy między nimi bardzo wielką, szeroką paletę barw różnych odcieniów skóry. Żółtej, czerwonej, jak u Indian, takiej, jakby to powiedzieć, śniadej, jak u ludów semickich. No wiadomo, że ludy semickie wy-, wywodzą się od Sema i pochodzą, yy, no, później powstały.
No ale mamy aborygenów, mamy Eskimosów, no mamy bardzo, bardzo, mamy Hindusów, mamy bardzo szerokie spektrum różnych kolorów skóry, włosów, oczu. I teraz tak zastanówmy się, jeżeli prawdą byłoby to, co jest przedstawione na obrazach, że Adam i Ewa jako pierwsi ludzie byli całkowicie biali, no to czy genetyka nie, nie zmuszałaby, no nie wymuszałaby jakby tego, że ich potomstwo też będzie całkowicie białe? No mnie się wydaje, że tak. Na co jeszcze należy zwrócić uwagę przy temacie Adama i Ewy? Na to, że ich pierwszą dietą były same warzywa i owoce. Oraz to, że oni już dostali jakby zalążek prawa, mianowicie prawo dotyczące przestrzegania szabatu, gdyż w sześciu dniach Bóg stworzył wszystko, niebo, ziemię, morze i wszystko, co w nim jest, oraz człowieka, a siódmego dnia Bóg odpoczął. No i nawet sam Pan Jezus mówi, że, że szabat został dany człowiekowi, a nie Żydowi. Żydów wtedy jeszcze nie było jako narodu. Więc, więc tak jak niektórzy twierdzą, że szabat jest dla Żydów, no to oni źle twierdzą. No. Poza tym warto sobie odpowiedzieć przy okazji na pytanie, który dzień jest dniem pańskim. Czy Jezus nie powiedział, że jest Panem szabatu? Powiedział, że Syn Człowieczy jest Panem szabatu. I On to mówił o sobie. Zatem jeżeli Jezus, Jezus jest Panem tego dnia, no to co jest dniem yy, pańskim? No moim zdaniem nie żadna niedziela, nie jakiś inny dowolny dzień, tak jak to niektórzy nauczają, ale właśnie sobota. No nic, może na tyle wystarczy. Pozdrawiam z Panem Bogiem, błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. No i do usłyszenia w następnym nagraniu.